Zobacz, Leosiu, mam dla ciebie dwa zinksy. Kto to jest, powiesz?
Eee, opona i mięsko.
Opona i mięso, słuchaj. Opona i mięso to są złoczyńcy, czy to są bohaterowie?
Złoczyńcy.
Złoczyńcy. Oni się lubią razem bawić. I postanowili, że pograją sobie razem w piłkę. O, gramy razem. I nagle mięso usłyszało, że woła go lodówka. Mówi do opony. Muszę na chwilę wyjść, jak wrócę, to się razem pobawimy. Ale najpierw schowam moją piłkę do tego pudełka. I mięso schowało piłkę do pudełka. Poszło do lodówki, a opona to jest kto?
Złoczyńcy.
Złoczyńca, więc postanowiła zrobić psikusa. Wyjęła piłkę z pudełka i schowała ją do pralki. Taki psikus. Wraca mięso. Jak myślisz, Leo, gdzie mięso będzie szukać piłki?
Eee,
Dlaczego uważasz, że tu?
eee, tu ją ukrył.
Bo tu ją ukrył. Fantastycznie. Piątka i żetonik na tabliczkę.